Drodzy Państwo, by też tradycji się stało zadość, pozwolę sobie, by już nie przedłużać, wygłosić tradycyjną formułę Święto Kwitnącej Jabłoni Anno Domini dwa tysiące siedemnaście uważam za otwarte i życzę udanej zabawy wszystkim.
Drodzy Państwo, a tak naprawdę teraz przechodzimy do tego, na co tak myślę wszyscy czekacie, czyli do części artystycznej. Rozpocznie ją tradycyjnie Orkiestra Dęta imienia Tadeusza Moryto z Łącka pod dyrekcją doktora habilitowanego Stanisława Strączka, drodzy Państwo. Wielkie brawa tak na początek, na rozgrzewkę, żebyście się przyzwyczaili do tego, że, że tak już będzie do końca naszego dzisiejszego spotkania. To, że orkiestra ma trochę lat na swoim koncie, to Państwo już zapewne wiecie, ale i osiągnięć równie sporo. I ja z tego miejsca pozwolę sobie Państwa zachęcić do pewnej akcji. Mianowicie nasza orkiestra walczy o miano najlepszej instytucji w takim plebiscycie ogłaszanym przez Sądeczanina. Więc jeżeli ktoś z Państwa ma ochotę oddać głos na naszą orkiestrę, przygotowaliśmy tutaj specjalnie stolik dla Państwa. Decyzją Zarządu Województwa Małopolskiego, srebrną odznaką honorową Województwa Małopolskiego, Krzyż Małopolski został odznaczony pan Krzysztof Maurer. Krzysiu, zapraszamy bardzo serdecznie. Jesteś gdzieś tam u góry. Pędzi, pędzi i macha.
Wydaje mi się, że ja to nie zasłużyłem tak do końca na to, co tutaj odbieram. To jest zasługa moich przodków, moich dziadków, moich rodziców, bo oni mnie nauczyli te roboty, tej harówy i wydaje mi się, że, że oni powinni dostać te odznaczenia. Dziękuję wszystkim kolegom, koleżankom, przyjaciołom, którzy wspierają mnie w mojej działalności i w szczególności dziękuję mojej rodzinie, mojej mamie, mojej żonie i wszystkim, którzy pomagają w tym, co robię. Naprawdę jestem bardzo wzruszony tym, że tu, na tej łąckiej ziemi, dostaję takie wyróżnienie. I cieszę się, że jak głowa się srebrzy, to i srebrny medal się dostaje.
Jak się pan bawi?
A jak co roku bardzo dobrze.
Od ilu lat już tu pan przyjeżdża?
Od pięciu.
Pan jest gdzieś tutaj z Łącka, czy gdzieś z okolic?
Nie, ja akurat jestem z Krakowa, ale na stałe teraz mieszkam w Łącku.
O, no to kawałek pan musiał pokonać tutaj. A zapewne pan kosztował tutaj przysmaków tutaj łąckich.
Zgadza się. Każdy na pewno.
Jakich?
No, śliwowicy oczywiście.
Musi pan przyznać na pewno, że łącka śliwowica smakuje w Polsce i na świecie najlepiej.
Tak. To jest niepodważalny fakt.
Czy zgodzi się pani poseł ze mną, że sądeckie, łąckie owoce, łąckie soki i te mocniejsze trunki smakują najlepiej?
Zdecydowanie tak. No muszę powiedzieć, że łąckie soki i inne płynne produkty cieszą się, cieszą się nieustającym wzięciem. Zawsze mnie koledzy w Warszawie pytają o te produkty, także trzeba się tylko cieszyć, że marka się ugruntowuje.
Bawimy się dzisiaj w Łącku podczas święta Kwitnącej Jabłoni. Jak się bawicie?
Super, coś nieprawdopodobnego.
Wy jesteście z Łącka czy gdzieś z okolic?
Większość jest z Łącka i z okolic też jest dużo osób.
Śpiewacie tutaj dzisiaj coś, czy tylko oglądacie?
E, tańczymy i też śpiewamy trochę.
O której będziemy mogli oglądać wasz występ?
Koło pierwszej, <laughs> trzynastej.
Sok Maurera na pewno kosztowaliście. Jak smakuje?
No, no po prostu siódme niebo w gębie.
Ja jeszcze nie...
Po góralsku.
Ja jeszcze nie miałem okazji skosztować, ale, ale mam nadzieję, że dzisiaj będę miał taką okazję. Może coś powiecie do nas po góralsku tutaj?
Mamy piękne dziewczyny, dziopiata, po prostu piękniejszych nigdzie nie znajdziecie.
To może teraz dziewczyny coś powiedzą o chłopakach.
O. <laughs>
Hodoki też nie najgorsze, nie?
No, nawet, nawet.
Sądecka dolina na jeszcze płynie, Przepiękną urodą okolica słynie.
Wy coś będziecie grać, śpiewać, tańczyć?
Wszystko.
Tańczyć.
My jesteśmy wielo, wszech, wszechstronni.
Ogólnie y, przedstawiamy region łącki, orawski, spiski. Dzisiaj aktualnie tylko niestety orawski przedstawimy na kwitnięciu, ale myślimy, że na owocobraniu będzie już szerszy repertuar. Mm, ogólnie no, działamy od dwóch lat. Y, myślę, że ktoś już o nas słyszał, y, Kierpecki. Y, jeździmy już na wszelkie konkursy do Bukowiny Tatrzańskiej, na pary solowe czy jakieś karnawały góralskie. Y, staramy się uczestniczyć, gdzie się tylko da. No, jakieś osiągnięcia już mamy, mimo tego krótkiego, niekrótkiego okresu naszego działania. No, tak jak mówiłem, od dwóch lat działamy tu w Łącku. No, mam nadzieję, że ogólnie ludziom się podobają nasze tańce, to co robimy, to co jak śpiewamy i, i, i ogólnie <laughs> wszystko.
Ile osób liczy wasz zespół?
No, już jest około pięćdziesiąt osób, jak nawet nie więcej.
Więcej chłopaków, dziewczyn?
No, niestety dziewczyny, płeć piękniejsza przewyższa.
No to chyba, chyba powinniście się cieszyć.
No to my oczywiście jak najbardziej cieszymy.
Dziewczynom pewnie troszkę brakuje w zespole chłopaków.
No, trochę tak.
To ja muszę się zapisać chyba do tego zespołu.
Zapraszamy.
Yeah, I love it. Uh, it's really well, it's really smooth, and we all enjoy the local alcohol and uh, the apples and everything. We enjoy a lot.
Sumisa dookoła, zapach kwicia woła, pszczoła nadlatuje, w kwiatach się lubuje.